Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Szanowni Państwo, jest wśród nas prezes Prawa i Sprawiedliwości, pan premier Jarosław Kaczyński. Witamy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wobec tych okrzyków widzę, że muszę już powiedzieć kilka słów, jak co miesiąc. Otóż nawiążę do tego, co mówił dziś nasz kaznodzieja, ojciec Gabriel Bartoszewski. Warto mu tutaj podziękować, bo nie pierwszy raz mówi do nas na tych mszach. Nie pierwszy raz mówi mądrze i pięknie. Otóż mówił o prawdzie, o wartości prawdy. I trzeba zadać pytanie, jak daleko dzisiaj od tej prawdy, prawdy o Smoleńsku jesteśmy. Jak daleko jesteśmy od tego momentu, w którym pamięć tych, którzy zginęli, w tym pamięć prezydenta Rzeczypospolitej, mojego świętej pamięci brata, jego żony, prezydenta Kaczorowskiego, wielu, wielu innych wybitnych Polaków zostanie właściwie uczczona. Kiedy skończy się ten fatalny czas, w którym to, co wydawałoby się oczywiste i bezdyskusyjne, to zdarzyłoby się w każdym normalnym, demokratycznym kraju, w Polsce jest kwestionowane, odrzucane, deptane. Trzeba użyć tego słowa, deptane. Otóż jeśli spojrzeć na to, co wiedzieliśmy miesiąc temu i co wiemy dzisiaj, to trzeba powiedzieć, jesteśmy prawdy bliżej. Jesteśmy prawdy bliżej mimo machinacji, mimo tego niesłychanego umorzenia śledztwa.
Wiemy dziś i mamy dowody w sensie procesowym i sądowym na to, jak zachowywała się władza przed podróżą prezydenta i jego towarzyszy do Smoleńska. Jak skandaliczny charakter miały te zachowania. Jak powiem to jasno, przestępczy charakter miały te zachowania. I niezależnie od tej czy innej decyzji prokuratury, ta prawda jest dzisiaj już nie do podważenia. Ta prawda jest naszą własnością i jest naszym orężem. Orężem, którym będziemy walczyć. Walczyć o pełną prawdę, walczyć o to, by to upamiętnienie, to oddanie hołdu, które dotąd nie nastąpiło, choć powinno nastąpić, przyszło. Byśmy w końcu mogli żyć i zachowywać się jak wolny naród, a nie naród zgięty w pokłonach, wystraszony, nie reagujący nawet na śmierć głowy państwa i dziewięćdziesięciu pięciu innych obywateli Rzeczypospolitej. Powtarzam, ta droga na pewno nie będzie łatwa. Będziemy tutaj musieli zbierać się jeszcze bardzo wiele razy, nawet jeżeli będą nam czynione przeszkody. Ale ta droga prowadzi do prawdy i prowadzi do zwycięstwa. I bądźcie pewni, że zwyciężymy. I chcę powiedzieć jeszcze jedno. Jest tutaj wśród nas małżonka pana profesora Binendy. Chcielibyśmy i jej, i panu profesorowi z tego miejsca jeszcze raz serdecznie podziękować. Bez niego, bez jego naprawdę historycznej roli w tej sprawie bylibyśmy dzisiaj Dużo dalej od prawdy. Może nawet nie bylibyśmy w stanie wejść na drogę prowadzącą do niej. Dziękuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. I dziękuję wszystkim paniom i panom, wszystkim młodym ludziom za to, że tu przychodzą, że tutaj są. I proszę o to, żeby byli tu za miesiąc, za trzy, za pięć, za rok. Jeśli trzeba, za wiele lat. Dziękuję.
Drodzy Państwo, jak zawsze są wśród nas kapłani, jest niestrudzony ksiądz Stanisław Małkowski, którego bardzo prosimy o zabranie głosu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus wypędza złego ducha z opętanego, który był niemy. Złe duchy w Polsce oraz ich słudzy chcą, żeby Polska była niema. Niema wobec zbrodni, niema wobec zakłamania, niema wobec gigantycznego złodziejstwa dokonywanego w naszej ojczyźnie, niema wobec niszczenia polskiej kultury, odbierania Polakom ducha, nadziei, niema wobec prześladowania wiary w Chrystusa na różne okrężne i perfidne sposoby, niema wobec tego całego zła, które ma wymiar i duchowy, i materialny w naszej ojczyźnie. A dzieje się ono za sprawą i złych duchów, i ludzi, którzy złym duchom służą, czyli egzorcyzmowanie już nie tylko poszczególnych opętanych, bo to się w Kościele dzieje, są egzorcyści, ale egzorcyzmowanie całej naszej ojczyzny jest bardzo pilnie potrzebne, wskazane i wszyscy bez upoważnień szczególnych ze strony władzy biskupiej możemy proste egzorcyzmy, drodzy, odmawiać. Proponuję więc odmówienie dwóch prostych egzorcyzmów w intencji naszej ojczyzny, aby złe duchy, które się na razie w Polsce dobrze czują niestety, z naszej ojczyzny czym prędzej poszły, a słudzy, póki mają szansę jeszcze, póki żyją, opamiętać się i nawrócić, z tej szansy skorzystali. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana, pokornie Cię prosimy, rozkaż mówcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie, wtrąciły do piekła. Amen. Święty Michale Archanielu, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Jego Bóg pogromić raczy, pokornie o to prosimy, a Ty, Książę Wojska Niebieskiego, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Miesiąc lipiec jest miesiącem szczególnej czci najdroższej krwi Jezusa Chrystusa. Pamiętamy z Pisma Świętego, czy z lekcji religii, że krew baranka ratowała Izraelitów tuż przed wyjściem z Egiptu. Ocalały te domy, które były naznaczone krwią baranka paschalnego. Otóż barankiem paschalnym dla nas jest Jezus Chrystus. I nasze domy, nasze serca, nasze rodziny, wspólnoty, nasza ojczyzna naznaczona krwią Jezusa Chrystusa, jakby duchowo zanurzona w krwi Jezusa Chrystusa, opasana krwią Jezusa Chrystusa, może być mocą tej krwi ocalona. Czyli gdy odbierane są narzędzia walki i zwycięstwa, takie jak ekonomia, takie jak armia, takie jak media, no, jest jeszcze Radio Maria, telewizja trwam, Bogu dzięki. Ale jest tępy, pogardliwy opór wobec wszelkich prób popartych, popartych wieloma manifestacjami i dwoma przeszło milionami podpisów. Widzimy, ile pogardy, ile zawziętości się kryje w tych ludziach, którzy no, złu służą swoim mocodawcom i to nie tylko, nie tylko wewnętrznym, zagranicznym, ale i, i tym piekielnym. A więc krew Chrystusa jest znakiem ocalenia dla tych, którzy gotowi są zaufać w te środki działania, jakie pozostały nam do dyspozycji. Różaniec, modlitwa, pokuta, nawrócenie, tworzenie wspólnot mniejszych i większych, podejmowanie różnych działań w wymiarze kultury, edukacji, w wymiarze no, tych dziedzin, które nam jeszcze pozostały, których nam jeszcze nie odebrano. Do życia wewnętrznego nam jeszcze nie odebrano. Jeszcze wspólnoty różne istnieją, choćby ta, która się tutaj tworzy, i ta wspólnota, która się dzielnie co wieczór modli przy krzyżu pamięci, prawdy i nadziei. Tutaj nieduża wspólnota, ale Pan Jezus mówi, nie lękaj się, trzódko mała, bo spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Bóg Ojciec daje nam, daje nam królestwo Jezusa Chrystusa w naszym świecie. Szczęść wam Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica.
Dziękujemy bardzo księdzu Stanisławowi. O odczytanie apelu proszę szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej, panią Anitę Czerwińską.
Szanowni Państwo, coraz większa grupa dziennikarzy i naukowców bada nieprawidłowości, do jakich doszło przy smoleńskim śledztwie. Mamy dowody sfałszowania najważniejszych dokumentów. Wiemy o nieprawdziwych zeznaniach najwyższych przedstawicieli państwa składanych w prokuraturze.
Misternie ułożony plan ukrycia przyczyn katastrofy rozsypał się jak domek z kart. Kłamstwa samego premiera pokazują, że odpowiedzialność za śmierć naszych elit sięga szczytu władzy. Polacy, bez względu na polityczne sympatie, coraz głośniej domagają się prawdy i coraz mniej ufają w oficjalne wyjaśnienia. Przełom świadomości nastąpił dzięki żmudnej pracy kilku redakcji i setkom spotkań i protestów organizowanych co miesiąc przez kluby Gazety Polskiej. Na całym świecie przypominamy Polakom i międzynarodowej opinii o konieczności wyjaśnienia tragedii z dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. To wszystko nie byłoby możliwe bez Państwa obecności. Jesteście żywym symbolem trwania przy prawdzie i dowodem na to, że prawdy nie da się zagłuszyć. Nasze spotkania to również wielka modlitwa za Polskę, za przywrócenie władzy zdolnej reprezentować interes narodu, za niepodległość i wolność. Póki my trwamy, póty nie gaśnie nadzieja, że Polska obudzi się z letargu. Proszę Państwa, chciałam poinformować, że dzisiaj rano przyszedł na świat kolejny wolny Polak. Jan, syn Macieja Wąsika, szefa naszej służby porządkowej. Witamy Cię, Jan. Będziemy upominać się i walczyć o prawdę ze wszystkich naszych sił, do skutku. Przez pamięć dla tych, którzy zginęli męczeńską śmiercią w Smoleńsku, ale też dla naszych dzieci, dla przyszłych pokoleń, aby mogli żyć jako wolni Polacy, aby żyli w Polsce wolnej, niepodległej, suwerennej, Polsce prawej i sprawiedliwej. Tak nam dopomóż Bóg.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki, od nieszczęść czule przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosi Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie.